Um Bądź kapłan do końca wieku, według obrządku Melchizedeka. Przy Twojej prawie, co Pan jest nad Panem, wdziębnił swego na Sąd swój rozciągnie po całym świecie i nieposłuszne narody zgniecie. Wędnej po drodze pić będzie rzeki, dlatego głowę zniesie na wieki. Chwała bądź Bogu w Trójcy, Jedenemu, Ojcu, Synowi, Duchowi, Świętemu. Jak od początku była tak i nigdy, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie. Wierne dzieło Boga Jakuba, który mi błagnie, jak mu się podoba. Zapocznie wszystko pełne niecocności, pełne i wiek, wiek sprawiedliwości. Jego nie przetrwa żadna na ziemi, wieczną pamiątkę sprawi cudy swymi. w słowie coraz postanowi, wiecznymi czasy tego nie odmówi. Twoje jest niewoli wybawił i dla nich wieczny testament zostawił, imię mimo strasznej i świętości, a bojaż Boża początkiem mądrości. Ci, co z niej biorą wzór życia na ziemi, będą od wszystkich wiecznie chwalonymi. Jak od początku była tak i, i nie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie. Bóg się cnotliwych rozpleni i będą błogosławieni. Tam niego będzie obświeta, nie i trwałe zaszczyty. A cześć poczciwego człowieka pójdzie od wieka do wieka. Tak rządzi, że co wyrzeczenie zbłądzi. É, isso. radość dla niepłodnej Matki. stwierdzona a prawda pańska wiecznie mój listu świętego Piotra. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo zrodził nas do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiele strzeżeni mocą Bożą, dla zbawienia gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu. Jezus począł mówić do zgromadzonych w synagodze, dziś spełniły się te słowa pisma, któreście słyszeli. I was a é Z niczym puścił i nic nie rozgroszył. Przyjął do łaski sługę Izraela psnego. Wspomniał na nią, życzył mu miłosierdzia swego. Radosnym sercem zanośmy nasze prośby do Boga, który stworzył świat, naprawił go przez odkupienie i ustawicznie odnawia swoją miłością. W całym stworzeniu objawiasz swoją wszechmoc i w dziejach świata ukazujesz swoją opatrzność. Odnawiaj, Panie, dzieła swej miłości. Przez swojego Syna, zwiastu na Pokoju i Zwycięzcę na Drzewie Krzyża, wybaw nas od próżnego lęku i rozpaczy. Odnawiaj, Wszystkim, którzy miłują i wprowadzają sprawiedliwość, aby szczerze zabiegali o utrwalenie na świecie prawdziwego pokoju. Odnawiaj mnie dzieła swej miłości. Pospiesz na pomoc uciśnionym, obdarz więźniów wolnością. Pocieszaj biednych, zapewni chleb łagnącym, umocni bezsilnych. We wszystkich ludziach objawiaj moc swego krzyża. O Panie, dzieła swej miłości. Ty cudownie zkręciłeś do chwały swojego syna, który umarł i został, i został pogrzebany. Sprawa by zmarli razem z nim. Przeszli do życia. Odnawiaj Państwa. Syna, mogli obitować w dobre uczynki przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieku. W tym sakramentu zostawiłeś na pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.